Halo, halo, witam serdecznie. Maciej Lok ze Skyier z tej strony. No dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób w kilka minut możecie ruszyć z kursem online. Oczywiście jest to uproszczone wideo, tylko w celach pokazowych i trzeba zwrócić uwagę, że jest kilka wąskich gardeł, gdzie przy tworzeniu kursów online nie da się ich przeskoczyć. My je tutaj w tym filmiku przeskoczymy i tylko skupimy się na tym, w jaki sposób w platformie w 15 minut wyklikać działający kurs i stronę, która może zacząć sprzedawać. To jedną z największych rzeczy, największych barier na początku po prostu setupowania platformy w Skyierze jest podpięcie domeny. My z tym bardzo chętnie pomagamy. Natomiast pokażę Wam, jak podpiąć domenę w Cloudflare'ze, czyli ja tutaj lecę przez Cloudflare, to bardzo ułatwia mi kilka rzeczy, ale u Was to może być miejsce, w którym Wy wykupiliście domenę, czyli na przykład home.pl, nazwa.pl, OVH, Namecheap, GoDaddy czy cokolwiek innego. Wchodzimy do panelu, w którym wykupiliście domenę, szukamy czegoś takiego jak rekordy DNS, dodaj nowy rekord i w tym wypadku ja dodaję rekord CNAME. Domenę nazwiemy 15 minut 2, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale nagrywam ten filmik już drugi raz dzisiaj, ponieważ wcześniej nagrałem dokładnie ten filmik i zapomniałem włączyć nagrania ekranu i było bardzo przyjemnie. Musiałem na chwilę schować głowę pod stół, ale jestem znowu z Wami. Dobra, czyli to będzie 15 minut 2.skyier.pl, tak będzie brzmiała nazwa domeny i przekierowywuję to na secure skyier.com. Klikam zapisz, Cloudflare zajmie się całą resztą, a my możemy teraz spokojnie wyklikać naszą platformę. Zakładam konto. Maciej plus 15 minut 2 małpa. Generalnie mój adres e-mail to jest maciej@skyier.com, gdyby ktoś chciał się do mnie odezwać i skontaktować. Natomiast zakładam na takie dziwne konto, ponieważ już pewnie mam mnóstwo kont testowych.
Dobra. To założyliśmy konto. A wybaczcie, ja mam po angielsku, ponieważ mam przeglądarkę po angielsku i zaraz zmienimy to na polski. Dobra, to wchodzę w ustawienia konta najpierw. Zmienimy sobie oczywiście walutę na polski, język na polski, company name, no to wprowadzę moje dane firmowe i zapiszemy. Dobra, uporaliśmy się z ustawieniami konta. Do ustawień strony wchodzę. Ustawiam sobie tutaj nazwę strony, no to niech będzie to 15 minut skyier.com, PL. No jeszcze o naszej dwójeczce zapomnieliśmy. Dobra. Domena jest też taka, język strony ustawimy na polski, walutę ustawimy na polski, włączymy sobie, nie wiem, włączymy sobie uproszczoną stronę zakupową, jednorazowe płatności. Chcę otrzymywać powiadomienia? Nie, na dzień dzisiejszy nie. Maciek, niech będzie, to niech będzie mój e-mail, damy ten faktyczny mój e-mail tutaj. Oczywiście, jeżeli klikacie swoją platformę, to musicie pamiętać o polityce prywatności i regulaminie. Ja w tym filmiku to pomijam. To jest jedna z rzeczy, którą uprościmy na tym filmiku. Tak samo uprościmy JavaScripty, ale polecam sobie podpiąć zawsze Google Tag Managera i zarządzać JavaScriptami już z tego Google Tag Managera. Pominę też kwestię SEO, pominę też kwestię favicon, wgrywania logo czy Facebook OG Image. Dobra, to mamy, zapisujemy. Kolejną rzeczą, jaką musimy zrobić, to zapewne musimy podpiąć jakiś system płatności. Dobra, wybraliśmy już integrację, no i systemy płatności mamy na dole. Losowanie trwa i niech będą przelew 24. Damy sobie środowisko testowe, sandboxowe. Nie będzie to przetwarzać prawdziwych płatności. Wam polecam podpiąć jednak system, który będzie przetwarzał Wasze prawdziwe płatności. Identyfikator pewnie mam już coś zapisane. Klucz do CRC pewnie też mam zapisany. Dobra. Zapisujemy? No i dobra, nasz system płatności jest podpięty. Natomiast musicie pamiętać, że podpięcie systemu płatności to jest jedna z dłuższych rzeczy, które się robi, ponieważ musicie po prostu zostać przez system płatności zweryfikowani i no, musicie podpisać umowę z systemem płatności. <clears throat> Więc trwa to zazwyczaj, szczególnie to, że teraz jest COVID, to trwa to troszkę dłużej, ponieważ te systemy płatności mają dużo zapytań. Dobra, co jeszcze musielibyśmy zrobić? No musimy mieć jakiś produkt, który będziemy sprzedawać, prawda? No to Wyzwanie 15 minut. Niech to będzie mój kurs online dzisiejszy. Wyzwanie 15 minut. Tutaj mam URL. Tu oczywiście możecie pododawać sobie różne inne rzeczy. My sobie ustawimy, że ten kurs jest warty załóżmy 10 zł. Mamy tutaj mnóstwo różnych opcji, które pominiemy. No i damy sobie jakiś obrazeczek sobie wgramy, żebyśmy mieli okładkę tego kursu. Ciach. Dobra. Dobra, zapisałem podwójnie, super. Przejdźmy na listę lekcji. No musimy mieć jakieś lekcje dodane. No i to jest kolejna rzecz, którą przeskakujemy, którą w 15 minut się nie da pokazać, ale musicie oczywiście stworzyć lekcje. Mogą to być lekcje różnego typu, zaraz Wam pokażę. Sekcja pierwsza. U nas w platformie dzielimy materiały kursu na sekcje i lekcje. Dobra, to lekcja, dodajemy lekcję, niech to będzie lekcja 1, tak niezwykle, tak wyjątkowo ją nazwiemy. Opublikujemy ją od razu. Dobra, lekcja ta, no dodamy jakieś wideo do tej lekcji, prawda? Do wideo z pulpitu mam tu jakieś proste nagranie, które zrobiłem dosłownie kilka minut temu z kamerki w laptopie. Czekamy, aż wideo się załaduje. W tym czasie... Dobra, wideo się załadowało, natomiast wideo jeszcze przetwarza się na serwerze. Jeżeli chcecie, to możecie jeszcze dodać do tego kursu coś innego, na przykład tekst, albo zdjęcia, albo pliki, albo pytanie quizowe. Dużo rzeczy. Jeżeli byście nie znaleźli tego, co chcecie dodać, to dajcie mi znać i może kiedyś w przyszłości dodamy to do platformy. Dobra, czyli lekcję pierwszą mamy zrobioną. Na liście produktów musimy oczywiście opublikować nasz kurs. No i to jest moment, w którym jeszcze, jeżeli chcemy już wystartować ze sprzedażą, warto by było po prostu podpiąć subskrypcję. Wybieracie sobie jeden z planów, albo za 39 zł plus 6% od prowizji, albo za 79 zł plus 3% prowizji. No ja dla tego wideo akurat pominąłem ten krok, no ale jest to dosyć szybkie. I w tym momencie, kiedy już macie gotową platformę, możecie zacząć sprzedawać. Tutaj w tym miejscu możemy sobie wejść na stronę sprzedażową. A widzicie, zapomniałem. Ona jest dosyć pusta. No to zróbmy sobie jeszcze szybką stronę sprzedażową, która będzie sprzedawać. Dobra, no to dajmy sobie jakiś baner, który da nam jakiś, powiedzmy, Nada nam jakiś ton tej stronie. Ja tu sobie wgram jakieś zdjęcie. To samo zdjęcie, które było na okładce kursu. Dodajmy sobie jakiś tytuł. Wyzwanie 15 minut. No, ale nie na czarno, nie na czarno. To ma być, dajmy sobie to ładnie na biało. No może zmieńmy kolor tła z tego pomarańczowego na coś takiego niebieskawego. Dobra. Co jeszcze możemy mieć? No to dodajmy sobie jeszcze jakiś tekst, w którym będziemy mieli opis tego kursu. W opisie kursu, no ja chwilowo wstawię sobie jakieś, nazwijmy to po prostu, a widzicie, przeklejam z innej strony, on wkleja mi style, ale już wkleiliśmy bez styli. No i to tak nie może być, jakiś nagłóweczek tutaj damy. To jest niesamowity kurs tworzenia platformy w 15 minut. Dobra, dobra. I co my tu jeszcze możemy mieć? Możemy mieć galerię, możemy mieć zdjęcia, kolumny. No. Dobra. A, powiedzmy, że damy sobie jeszcze taki licznik podliczający nam czas, powiedzmy do daty, to za tydzień. Dobra. I załóżmy, że kurs jest dostępny w ofercie promocyjnej tylko do tego czasu. Dobra, mamy wszystko. Zobaczmy, jak to wygląda. Mamy tutaj podstawową stronę sprzedażową. Brakuje nam przycisku do kupna, no jasne. Dobra, no to lecimy. Dajmy nasz podstawowy przycisk. Niech on sobie będzie tutaj. No może jeszcze szłoby dopracować tą stronę. I to jest cała magia takich wyzwań, że diabeł tkwi w szczegółach, czyli dopracowanie tej strony mogłoby mi zająć albo te 3 minuty, które to teraz robię, albo dosłownie tydzień, 2 tygodnie moglibyśmy się męczyć ze stroną. Dobra, ale muszę się streszczać, bo wyzwanie mam również z baterią w aparacie, więc lecimy jak najszybciej. Dobra, no to pokażę Wam, jak działa generalnie sprzedaż kursu. Wchodzimy sobie na stronę checkoutu. Maciej małpa skyier.com, dobra. Test 15 minut 2.
Hasło secret. Powiedzmy jakieś sekretne hasło. Za 10 minut, za 10 zł kupujemy kurs. Tu mamy podsumowanie. Przechodzimy przez proces zakupowy w Przelewach 24. To jest proces zakupowy sandboxowy, więc tutaj nie wchodzi w grę prawdziwa transakcja. Teraz czekamy na potwierdzenie z banku, że płatność została zrealizowana i możemy rozpocząć naukę. Przechodzimy do pierwszej lekcji, którą wyklikałem i tutaj już możecie się delektować tym kursem i oglądać. Dobra, powiedzmy, że obejrzałem już kurs. Zakończę i fanfary, gratulacje, zakończyłeś kurs. I skończyła mi się bateria w aparacie, na szczęście jeszcze. Przez chwilę możemy posiedzieć z czarnym tłem i pooglądać mnie, jak nie wiem, co mam zrobić. Ale to chyba tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę. Myślę, że zrobiliśmy to nawet poniżej 15 minut. Gdybym nie gadał, to może byśmy się zmieścili w jakichś 7 minutach. Gdybyście mieli jakiekolwiek pytania, to będzie mi bardzo miło. Mam nadzieję, że spełniło to Wasze oczekiwania. My generalnie nie jesteśmy w biznesie tworzenia platform kursowych w 15 minut. My lubimy, kiedy nasi klienci są zadowoleni, więc jesteśmy w biznesie tego, żeby kursy tworzyło się jak najprzyjemniej. Mam nadzieję, że to wideo pokazało Wam mniej więcej, jak to się robi u nas. Gdybyście mieli jakieś pytania, to dawajcie znać w komentarzach poniżej albo polubcie nasz fanpage na Facebooku i tam zadawajcie pytania. Bardzo chętnie odpowiem. Trzymajcie się i życzę Wam miłego dnia. Cześć.